Narcyzy są czasem tam, gdzie się ich wcale nie spodziewasz. Być może przy Twoim rodzinnym stole, w Twoim domu, w Twojej rodzinie. Jeśli chcesz poznać nieoczywistą prawdę o narcyzach, zapraszam Cię na ten film. Cześć, dzień dobry bardzo, dzień dobry bardzo w kolejnym filmie. Ja mam dzisiaj taki czas, że jestem przed mediacją. Dzisiaj mam mediację biznesową i tak się zaprawiam do niej mentalnie i postanowiłam nagrać ten film, ponieważ w biznesie pojawia się dużo osób o narcystycznym rysie osobowości. To widać, jaki kto ma typ przywódczy, jak to dowodzi firmą, jak się zachowuje. Ja jestem wyczulona na manipulacje, bo 10 lat jestem mediatorem, więc się naoglądałam już różnych rzeczy i widzę więcej, naprawdę widzę więcej, niż niektórym by się mogło wydawać. Ale wbrew pozorom, narcyz to nie jest tylko taka osoba, jaką się przyjęło uważać za narcyza, że to jest typ przywódczy, że to jest osoba, która nie znosi sprzeciwu, przejawia toksyczne zachowania, że to jest osoba, która nigdy absolutnie nie widzi swojej winy, która manipuluje, na początku jest miła, a później odwraca kota ogonem i sprawia, że ta druga osoba w relacji z nią, mąż, żona, nawet czasami dziecko, czuje się zgnojona, albo pracownik czuje się zgnojony. Otóż narcyzy mają także czasem odwrócony znak. Zobacz to krótkie nagranie. Zobacz, bo jest warte obejrzenia, aby się zastanowić, kto tu jest narcyzem, ponieważ w polityce też jest sporo takich osób. Zobacz.
Panie pośle, głosowaliśmy już wniosek o przerwę. Pan też składał przysięgę.
Że będzie pan chronił porządku prawnego w Polsce.
Tak.
Dzisiaj on jest łamany. Są napady na media publiczne i pan jest obowiązany przerwać posiedzenie Sejmu.
Nie, panie pośle. Wyjaśniłem, jakie kroki podjąłem w sprawie posłanki Borowiak.
Zachowuje się jak marszałek Sejmu w PRL-u.
Może pan mnie obrażać dowolnymi słowami, panie pośle Suski, nie rusza mnie to. Panie, do Jaruzelskiego już mnie pan porównał, czekam, jak mnie pan znów porówna do Hitlera. Mógłby pan? Dziękuję bardzo. Proszę mi mówić, panie generale albo panie Wojciechu. Proszę zająć miejsce. Proszę zająć miejsce. Proszę opuścić mównicę. Panie pośle Suski, proszę zająć miejsce na sali.
Słyszałem to, mówi pan to już czwarty raz. Dziękuję panu bardzo. Bardzo chętnie wysłucham pana i raz dziesiąty. Przyjąłem pana oświadczenie do wiadomości. Jestem dyktatorem, jestem Jaruzelskim.
No właśnie. I czy Suski może mieć rys narcystyczny? Czy może Szymon Hołownia? Ja tutaj nie będę obu panów oceniała, bo ja ich nie znam. Widzę tylko to, patrząc na ekran monitora i sobie myślę o różnych rzeczach, ale nie chodzi o to, żeby tutaj diagnozować, tylko żeby pokazać Tobie pewien schemat. Siedzi sobie marszałek, to jest typ, wydaje się, że jest to typ przywódczy, ma cięte riposty, jest elokwentny i jest sobie poseł Suski, no i staje w obronie tych publicznych mediów, wymaga od marszałka i robi z siebie typ męczeński. Oczywiście oni obaj mogą nie być rysami narcystycznymi. Ja tutaj ich nie chcę o to posądzać, aczkolwiek dysputa jest ciekawa. Natomiast chcę Ci zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo to widać bardzo przed świętami. Jak my do tych świąt siadamy z kimś, z naszymi bliskimi, z mamami, bo ja słyszę tak czasami. Teraz w terapiach podczas sesji przed świętami miałam takie sygnały, gdzie mówiły, no zwłaszcza kobiety, że one mają już dosyć tych swoich teściowych, czasami i mam, bo one tak się przed tymi świętami narobią, umęczą, chociaż nikt tego od nich nie wymaga. Naprawdę nikt nie wymaga 12 dań na stole, ale one zakasują rękawy, urobią się popachy i później wszystkim mówią, jaka ja jestem umęczona, wykończona, jedźcie, jedźcie, czemu nie próbujecie tych pysznych dań, nie doceniacie mnie, drogie dzieci, ja dla was życie poświęciłam, wszystkie dni przedświąteczne poświęciłam, a wy mnie nie doceniacie. No, znasz takie typy ze swojej rodziny, ze swojego otoczenia? I tu jest mały haczyk, ponieważ wśród narcystycznych osób jest większość mężczyzn. To jest większość. Kobiety mają inne przypadłości. Aczkolwiek narcyzki też się mogą trafić i są bardziej zawoalowane, niż ci się wydaje, ponieważ narcyz może być też kobietą, czyli narcyską, która jest niepewna siebie, bo narcyzy z reguły są niepewne siebie, tylko to przykrywają, która całe swoje życie oddała temu mężowi, partnerowi, oddała swoim dzieciom i idealizuje tego partnera, uważa, że on jest idealny, cudowny, ona się ogrzewa w tym jego blasku chwały, dowartościowuje, bo jest jego żoną, ona go idealizuje.
I tak samo swoje dzieci idealizuje. Ona oddaje im całe życie, poświęca się. Obojętnie, czy ta pani pracuje zawodowo, czy nie pracuje, ale ona ma przeświadczenie, że ona oddaje swoje życie. I ona przed świętami, ona też będzie się poświęcać. Ona się urobi, ona przygotuje 12 dań, chociaż nikt tego od niej nie potrzebuje. No dzisiaj to ja nie wiem, czy już można aż tak bardzo jedzeniem uszczęśliwiać, kiedy gro ludzi cierpi na otyłość i chyba nikt nie lubi czuć się taki przeciążony, jak od stołu odchodzi, tak, że się nie da ruszać. To nie jest wcale tak, że uszczęśliwia się kogoś, jeśli się mu wpycha jedzenie i się mówi, no zjedz jeszcze trochę, no od mamusi nie weźmiesz, od babci nie weźmiesz i w ogóle nie działają na to komunikaty, że ktoś jest na diecie, że ktoś już nie da rady, tylko wpycha się komuś to jedzenie i uczy się od małego dzieci na przykład, że jedzeniem to trzeba sobie pocieszenie serwować, bo jest trudna emocja, że jedzenie ma być tylko dobre, najlepiej docukrzone jak najbardziej, bo nic innego się nie liczy i wpędza się ludzi w takie błędne schematy mentalne. Te schematy mentalne to ja zostawiam. Ja Ci próbuję zwrócić uwagę na to, kogo Ty możesz mieć w swoim otoczeniu. Ta mama, która później w święta jest umęczona, która się kłóci może ze swoimi bliskimi z tego zmęczenia, no to ona ma problem, ale czy Ty musisz w tym jej problemie uczestniczyć? Czy Ty musisz wysłuchiwać, jaka to ona jest zmęczona, urobiona, zrobiła tych 12 dań, w tym jakieś kutie, których nikt tak naprawdę nie chce jeść, bo nikt nie lubi, no ale ona wepchnie, no bo ona przecież zrobiła, bo ona się poświęciła. Czy to o to chodzi w świętach? Czy to w ogóle o to chodzi w budowaniu relacji, w byciu mamą, tatą, żeby poświęcać się i później to wypominać swoim dzieciom? Terroryzować syna czy córkę, że mają przyjechać do mnie na święta, mają mnie odwiedzić, bo jak nie, to są niedobrymi dziećmi. To nieważne, że jest jeszcze inna rodzina w tym wszystkim, że trzeba może podzielić, trochę u jednej rodziny spędzamy święta, trochę u drugiej, albo czasem dać tym dzieciom oddech i nie oczekiwać, żeby jeździły 500 kilometrów, żeby się spotkać na 2 dni, bo mogą przyjechać równie dobrze za tydzień. Dzisiaj młodzi ludzie czy młodsze pokolenie też jest zalatane i zmęczone i też potrzebuje odpoczynku. Czy to o to chodzi, żeby się w tym męczeństwie swoim tak taplać, żeby zarzucać tym męczeństwem kogoś innego? No właśnie. Zostawiam Cię z tym pytaniem, bo może masz takie osoby w swojej rodzinie i wcale ten narcyz nie jest taki i nie jest ulokowany tam, gdzie by Ci się wydawało, że jest. A co zrobić z narcyzami? Stawiać im granice. To będzie bardzo trudne na początku. I pewnie nie będziesz lubiana, bo stawianie granic bardzo boli. Ty możesz czuć lęk, zanim postawisz granice mamie, teściowej czy innej narcystycznej osobie w swojej rodzinie.
Postawić granice, powiedzieć dziękuję, nie jem tej potrawy, bo niedobrze się czuję po tej potrawie. Dziękuję, mam już tak pełen brzuch, że nie dam rady w siebie więcej wcisnąć. Dziękuję za troskę, że troszczysz się o to. Jestem za chuda, ale ja się dobrze czuję. Osoby, które zaczynają stawiać granice, nie są lubiane. Nie są. Ale od czegoś trzeba zacząć. Daj znać, jakie Ty masz osoby w swojej rodzinie, czy widzisz takich narcyzów. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Dobrych świąt Ci życzę. Pa!